Hej, witajcie moi drodzy. Mało jackpotów? Nigdy nie jest ich za mało. Jest nowy polski jackpot, a mianowicie csgopot.pl, który wam dzisiaj zaprezentuję razem z moimi kochanymi widzami, którzy przybyli na serwer razem ze mną. Zanim oczywiście rozpoczniemy, to zachęcam was, żebyście zagrali, zostawili łapkę w górę i waszego tradeware linka, bo będzie do wygrania M4 za 10 euro, którą być może będziecie obstawiali tutaj na serwisie. Słuchajcie, serwis jest o tyle fajny, że jest mega uczciwy i można to sprawdzić za pomocą na przykład zakładki uczciwość, w której możecie podać ID rundy, zwycięski procent i tak dalej, i tak dalej. I generalnie dzięki temu poradnik jest na stronie, na fanpage'u CSGO Pota, więc jak sobie tutaj wejdziecie na csgopot.pl, to sobie będziecie mogli sprawdzić. Generalnie jest po prostu mega. Możecie wejść na historię, zobaczyć małe stawki, design strony jest totalnie oszałamiający. Są statystyki, na przykład moje wygrane, ogólnie wpłacone, jaki jest bilans, jest FAQ, jest regulamin, jest naprawdę tego masa. Jeżeli jesteście youtuberami albo streamerami, to też możecie założyć sobie partnerstwo. No i oczywiście support. No i są też widzowie, polecam też zainstalować sobie helpera, który pokaże wam, jakie skiny możecie obstawiać i ile one są warte. Także zapraszam was serdecznie do oglądania, bo czas obstawiać. Serwis jest podzielony na dwie stawki, małe i duże. Małe to pula od 40 centów do 5 euro, a kolejna to od 5 euro, nie, czy od 1 euro wzwyż do bezlimitu, tak jak tutaj jest napisane. Więc moi drodzy, my sobie wlatujemy oczywiście w małe stawki. Ja sobie oczywiście tutaj odpalę stronę, trochę mi tutaj zasłania mikrofon, ale mam nadzieję, że to nie będzie jakoś super przeszkadzało. I powiedzmy na początku wjadę sobie jakimś akaczem, pulą powiedzmy euro 40. Tak, to jest prezent, złożymy ofertę, prawdopodobnie będę musiał ją jeszcze potwierdzić dokładnie tak w mojej aplikacji na telefonie, dlatego zaraz to zrobię i zobaczymy, czy coś wygramy. Okej, moi drodzy, ja już tutaj mam potwierdzenie, widzę, że ktoś tutaj też wleciał z 69 centami. Ja sobie na tym serwisie co jakiś czas będę pogrywał. Proszę bardzo, wjeżdżają ludzie, 4,11 euro w puli, minuta 20 do zakończenia. Ja mam tutaj napisane, że jest zrobione, no więc poczekamy sobie, aż nasza pula też tutaj wejdzie. Sobie zaraz zobaczymy. Moja stawka się tutaj już zaakceptowała, no ludzi jest coraz więcej, słuchajcie, jest 20 osób online, jest to świeży serwis, dlatego was gorąco zachęcam do tego, żebyście sobie na nim pograli, bo jest on zrobiony w naprawdę fajnej mierze, do tego, żebyście się tutaj zrzeszyli razem ze mną. No i ja napiszę może na czacie powodzenia chłopakom, żeby zobaczyli, czy generalnie tutaj będzie coś Mieli dzięki temu więcej szczęścia. No sorry, nie wiem, co mówić też, tak pierwszy raz w sumie obstawiam, moi drodzy, na takich potach tutaj i się bawię w to, bo przeważnie to jest ruletka, a tutaj jednak możemy się fajniej pobawić. No, w puli jest 11,28 dolara. Zobaczymy, no tutaj takie z tych droższych skinów jest P250 Undertow. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, co to jest za skin, no ale zobaczymy za 30 sekund, kto to zgarnie. Wow, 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 moi drodzy, powoli to się już rozpędza, coraz więcej osób wlatuje. Widzę tutaj Damian Dąbrowski, którego serdecznie pozdrawiam i możecie sobie wbić na jego fanpage'a DDE Sports. Słuchajcie, on zajmuje się tam różnego rodzaju rzeczami związanymi z Counter-Strike'em, to też możecie wlecieć. Generalnie wleciał za prawie 5 dolarków, także uwaga, rozpoczynamy, wystartowało i zaraz zobaczymy, do kogo trafi. Czy to do mnie? A, do Kubosty, kurde, 13,60 GZ, no to lecimy, kolejna runda. No dobra, żeby zwiększyć sobie troszkę nasze szanse, to ja może wlecę pod 5 euro troszkę, albo 3, 4 euro. O, 4,67, niech będzie, zobaczymy. No zaszalejemy, złożymy ofertę, już odpalam tutaj mojego Steam Guarda, polecam zainstalować sobie tokena na telefonie, żeby można było sobie pograć. No i za chwilę wracam. Damian wbił z euro do 72, właściwie dolarów. Ja tutaj wiem, że mówię euro, przepraszam, to takie zboczenie zawodowe. 110 sekund na to, żeby weszła moja pula do, moi drodzy, tutaj gry. No ja zaakceptowałem, także czekam cały czas na pulę na dodanie. Dodało trzecią osobę, ja, moi drodzy, cały czas czekam, może ewentualnie jeszcze raz przekażę jakieś skiny, gdyby coś było nie tak. Ej, a coś tutaj się nie zaakceptowało. Aha, bo ja te, które mają blokadę chyba. Chwila, muszę szybko wjechać. Coś tak na szybko, to jak to jest prezent. Pyk, szybko, szybko. Jest, wjechałem, 2,33 dolara. Zobaczymy, no ja tutaj jako pierwszy 40% szans, no już mi zeszło, 15 sekund do końca, moi drodzy. Czasem trzeba po prostu sprawdzić to, czy się dodało, bo te niektóre boty mogą, jak widać, troszkę tutaj sobie nie działać tak, jak powinny, ale generalnie dodało, więc jest spoko. No i zaraz zobaczymy, mniejsza pula, bo tylko 6,26 dolara i zaraz zobaczymy, kto to zgarnie, czy się na mnie zatrzyma. Dziękuję bardzo. Administrator tutaj tego pota napisał mi, że wrzuciłem jakimś cudem 5 euro ponad i dlatego mi odrzuciło. No dobra, wjadę 4 euro, w takim razie nie będę przesadzał z stawką, bo tutaj jest euro na Steamie, a wiecie, to jest inny przelicznik. Dobra, potwierdzenie Steam, w takim razie uwaga, wjeżdżamy. 4,65 dolara, to już nie byle jaka stawka. Jestem ciekaw, ile osób z was tutaj po dzisiejszym odcinku wejdzie sobie i pogra ze mną, bo to jest bardzo ciekawe. Jeżeli będziecie chcieli, to śledźcie mojego fanpage'a, tam może po prostu podam wam, jeżeli będę grał na CSGO Pocie i żebyście sobie po prostu wbili i pograli ze mną. No zobaczymy. 4,65 i 85% szans, całkiem nieźle, dobre skiny, 5,43 w puli. Poczekam, aż ktoś wejdzie. No pozostało 8 sekund, tam ludzie na czacie widziałem, że pisali, że na razie wybierają skiny i nie wejdą, przynajmniej Damian, zobaczymy. Rozpoczęło się, no ja mam 85% szans, więc jeżeli to nie wejdzie, to by było dziwne, ale wjeżdża. Także dobra, lecimy z kolejną rundą. Dobrze, dobrze, to było takie easy peasy lemon squeezy, nie będę ukrywał. Dobra, czyli tak, tutaj mamy ogólnie... Chwila. To odrzucę. Może wrzucę to i może jeszcze wrzucę to. Dobra, niech będzie. 3,86 powinno być spoko. Składam ofertę, czekam na potwierdzenie, które już tutaj mam w sumie, zresztą sobie odświeżę i raczej powinno mi tutaj pokazać na telefonie. Mam i okej, zaproponuj wymianę. No i lecimy. 51 centów już tutaj wjechał. Zrobione. No to zacieram rączki. Zostało 40 sekund, ale mam dla was jeszcze jedną ważną wiadomość odnośnie serwisu. Jeżeli będzie wasza szansa tutaj wynosiła od 90 do 100% i wygracie, to serwis nie pobiera prowizji. Więc o tyle jest fajnie, że możecie tutaj sobie jeszcze dodatkowo zarobić, no bo jeżeli będziecie mieli duże szanse, no to nie będziecie nic tracili. Więc to jest całkiem spoko. Dobra, czekamy. Ja mam 74,9% szans, 5,73 w puli, a 4,29 dałem ja. No, śmiem twierdzić, że będzie to easy i raczej tutaj to wygram. Jest to, moi drodzy, przedostatnia runda. Jeszcze później zrobimy jedną rundę i zobaczymy, jak nam pójdzie. Wystartowało. Uwaga, uwaga. Łatwo. Może nie będę tak szalał i zmniejszę trochę pulę do 2,50, żeby inni mieli troszkę większe szanse i żeby to było troszkę lepiej zrobione. Na tej zasadzie, żeby po prostu szanse wszystkich były wyrównane. Uwaga, dobra, teraz tak, potwierdzenia tutaj proszę bardzo, Steam, dalej proszę mi to ładować. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, klikajcie sobie subskrybuj, bo w pule teraz właśnie widzę wjechał Damian za 4,26 dolara, więc robi się ciekawie. Słuchajcie, 43 sekundy, to jest ostatnia pula, ja później sobie jeszcze z chłopakami tutaj pogram osobno, tak czy siak, ale czekam na was, czekam aż wy wbijecie tutaj ze swoimi betami, będziecie grali między sobą, żeby była ta rywalizacja, bo kurde, ja też chcę z wami pograć, więc jakby jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście zróbcie to. No i M4 dla was oczywiście też poleci, zostawiajcie łapki w górę i śledźcie mnie tam na serwisach, to na pewno będziecie tę M4 mogli Zgarnąć. 15 sekund zostało, 8,75 dolara w puli, najwięcej tutaj jest wart Chroma 3 case'ki. No i zobaczymy, czy ja go zgarnę, czy ktoś inny go zgarnie. Można też powiedzieć, że w jakimś stopniu okradam widzów. I może to jest taki fajny tytuł, który wrzucę na miniaturkę i ogólnie nazwę ten odcinek. Uwaga, czy ja, czy Damian? Damian, no to gzy. I ja wam również dziękuję, moi drodzy, bardzo za oglądanie tego. Wbijajcie na CSGO Pota, pobawcie się ze mną, ja też tutaj będę czasami zaglądał. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!